Dobre, dobrze powiedziałeś, co za mecz, tak. Nie wiem, przyjechaliśmy tutaj bez żadnych oczekiwań i myślę, że każdy z nas w tej ekipie czuje się bardzo dobrze i myślę, że to widać na boisku. Nie czujemy, że jakiejś presji. Kurczę, jestem tak zmęczony, że nawet ciężko mi pomyśleć, w sensie, co tu się wydarzyło, bo naprawdę zagraliśmy niesamowite spotkanie. Ciężko się do czegoś przyczepić i niesamowicie zagraliśmy po prostu dzisiaj. Myślę, że indywidualnie każdy wie, że jest na bardzo dobrym poziomie. Tak mi się wydaje, że każdy zdaje sobie sprawę, jak jest dobry i ile może wnieść do tego zespołu jako pojedyncza jednostka. I my tworzymy później taki kolektyw i mamy bardzo dobrą atmosferę w zespole. I to doświadczenie, każdy, który wniósł, każdy jakąś to cegiełkę, począwszy od Milada, który jest, no naprawdę ja go uwielbiam i wnosi do zespołu tyle charakteru, tyle doświadczenia, że jest z jednym zawodnikiem, którym się najlepiej gra. No i mogę tak wymieniać, bo naprawdę mamy zespół bardzo fajnie skonstruowany. Cieszymy się bardzo z każdego po prostu zawodnika tutaj. No i mamy atmosferę, która nas niesie, po prostu nas niesie i oby tak do końca. Może być presja, tak? Że teraz, tak, że będziemy faworytami często i będziemy musieli to dźwignąć. Raz nam się nie udało, z WOW-em byliśmy gdzieś tam dużym faworytem i tego nie dźwignęliśmy. Całe szczęście później mieliśmy te Katowice u siebie, udało się, też było blisko, ale się udało za 3 punkty, więc to nie będzie tak, że będziemy teraz wygrywać i z tymi teoretycznie słabszymi, tylko to będą pewnie jeszcze cięższe mecze niż te, które gramy teraz z faworytami teoretycznie, więc musimy ciężko pracować i zdawać sobie z tego sprawę, że ta drużyna jest naprawdę, może dużo osiągnąć.